Witam Państwa. Chciałbym pokrótce przedstawić plany Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego związane z udziałem w programie Horyzont Europa. Slajd drugi pokazuje, jaka jest nasza polityka, jakie są nasze priorytety. Najważniejszym priorytetem jest oczywiście zwiększenie polskiego udziału. Polska wkłada do budżetu Unii ponad trzy procent i chcielibyśmy, żeby był podobny udział naszych naukowców w programie Horyzont Europa. Obecnie kształtuje się to na poziomie jeden przecinek szesnaście procent. Jest to więc duże wyzwanie, żeby ten udział wzrósł aż do trzech procent. Jednym ze środków do osiągnięcia tego celu jest budowa tak zwanych partnerstw. Chcemy, żeby nasz przemysł, nasze instytucje naukowe włączały się w europejskie partnerstwa i były partnerami w konsorcjach wygrywających projekty w Horyzoncie Europa. W Polsce chcemy stworzyć cały szereg nowych instrumentów i zreformować te, których dotychczas używaliśmy w Horyzoncie dwa tysiące dwadzieścia, żeby móc efektywniej w Horyzoncie Europa uczestniczyć. Szczególnie dużą uwagę poświęcę dzisiaj programowi zwiększenia poziomu wynagrodzeń, gdyż to postrzegamy jako jedną z głównych barier naszego udziału w programie Horyzont. Na slajdzie trzecim mamy przypomniane podstawowe zasady Horyzontu Europa, czym one się różnią od Horyzontu dwa tysiące dwadzieścia. Podobnie jak w poprzednim programie ramowym, głównym kryterium finansowania jest oczywiście doskonałość naukowa, ale teraz będzie większy nacisk położony na programowanie strategiczne, wspólne ustalanie zakresu tematycznego badań. Dużo mówi się o wyzwaniach społecznych, o tak zwanych misjach, jaki wpływ będą miały wyniki badań prowadzonych w ramach projektów Horyzontu Europa na nasze społeczeństwo. Będzie duży nacisk na konkretne efekty, mierzalne wskaźniki, w szczególności podejmowane w ramach partnerstw, o których mówiłem. Będzie, Horyzont Europa ma mieć dużą rolę we wspieraniu innowacji, startupów, różnych dziwnych, nietypowych bardzo <clears throat> instytucji biznesu, które mamy nadzieję będą w najbliższych latach powstawały. Dużo więcej środków przeznaczono też na Horyzont Europa. Horyzont dwa tysiące dwadzieścia to było około jednego procenta budżetu unijnego, Horyzont Europa to już jest trzy i trzy dziesiąte procent.
Ważne są też działania na rzecz zwiększenia synergii z funduszami strukturalnymi. Przykładem mają być tu, mogą tu być większe, łatwiejsze zasady i szerszy zakres stosowania instrumentu Seal of Excellence. Jeżeli jakiś projekt był dobrze oceniony w horyzoncie, a, ale nie uzyskał finansowania ze względu na brak środków, będzie można taki projekt finansować z funduszy strukturalnych. Tych instrumentów jest więcej. Myślę, że przy kolejnych okazjach, przy dniach informacyjnych poświęconych już Horyzontowi Europa będziemy szerzej na ten temat mówili. Obecnie prowadzimy rozmowy z Komisją Europejską, jak te instrumenty mogłyby być skonstruowane, tak by były dla nas jak najbardziej korzystne. Slajd numer cztery pokazuje, jakie są korzyści z udziału w projektach Horyzontu. Ja myślę, że Państwa nie muszę o tym przekonywać, ale dla porządku przypomnę, że po pierwsze to są oczywiście dodatkowe duże pieniądze. Jeżeli uda nam się osiągnąć te trzy procent udziału Polski w programie Horyzont Europa, to będzie to dodatkowy miliard złotych do polskiego budżetu. To jest mniej więcej tyle, co cały budżet Narodowego Centrum Nauki. Uczelnie, instytuty oczywiście otrzymają większe, więcej punktów, a to przełoży się na wyższe subwencje. Będą też dodatkowe środki na wynagrodzenia dla naukowców dzięki systemowi, o którym powiem za chwilę. I oczywiście korzyści takie może niemierzalne w pierwszym momencie, takie jak wysoki prestiż grantu i wysoki poziom umiędzynarodowienia, ale na pewno w przyszłości przekładające się na rozwój uczelni i instytutów. Na slajdzie piątym mamy pokazane działania systemowe, które ministerstwo już podejmuje, żeby przygotować się do programu Horyzont Europa. Po pierwsze, to jest budowa systemu określania krajowych priorytetów badawczych. Dlatego, że programy Horyzontu, konkretne programy, konkretne konkursy ustalane są na podstawie tego, co państwa członkowskie zgłaszają. My chcemy wypracowywać w Polsce nasze własne priorytety, chcemy mieć konkursy ogłaszane w tych obszarach, w których możemy konkurować na równi z innymi państwami, w tych, gdzie mamy największe możliwości. Po drugie, będziemy rozwijać działalność Krajowego Punktu Kontaktowego, który znakomicie sprawdził się w Horyzoncie dwa tysiące dwadzieścia. Chcemy go przenieść teraz do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, co pozwoli na korzystanie z ogromnej bazy danych, z ogromnego zaplecza N C B R-u. Zapewni to większą synergię działań krajowych i, i, i europejskich. Będziemy mogli lepiej dotrzeć do beneficjentów z doświadczeniem projektowym.
Kolejne działanie to jest właśnie ten system wynagradzania, który zaproponujemy. Będzie on, postaram się zapewnić, żeby on był bezpieczny dla beneficjentów, którzy postarają się z niego skorzystać. Bezpieczny w tym sensie, że będzie akceptowany przez Komisję Europejską i audyty nie będą tu miały do niego żadnych zastrzeżeń. Kolejna grupa działań to jest budowa synergii z funduszami strukturalnymi. Już myślimy o programie operacyjnym Innowacyjny Rozwój Plus. Będziemy też rozwijali naszą aktywność w Brukseli. Już tam mamy nowe biuro, które coraz bardziej się będzie rozwijało i przez to będziemy mieli większy wpływ na tworzenie programów, na ogłaszanie konkursów, na tematykę tych konkursów, na tworzenie reguł. No wiadomo, nic o nas bez nas. Slajd szósty to krótkie przypomnienie o tym, jak uczestniczyć w programach Horyzont. Przede wszystkim chcemy tutaj w przypadku większych projektów, w przypadku projektów takich bardziej ambitnych, udzielać nawet bezpośredniej współpracy z Ministerstwa Nauki, ale oczywiście najważniejszym instrumentem wspierania przyszłych beneficjentów jest Krajowy Punkt Kontaktowy, który pomaga zarówno w przygotowaniu, jak i, jak i w realizacji projektu. Krajowy Punkt Kontaktowy jest wspierany przez dziesięć regionalnych punktów kontaktowych, czyli te same usługi bliżej uczelni. W sama, same uczelnie zachęcamy do tego, żeby lepiej korzystały z tego, co mają u siebie. Mamy, mają dotychczasowych beneficjentów, mają ewaluatorów projektów, coraz więcej polskich ewaluatorów projektów rejestrujemy w unijnych bazach danych. Warto ten potencjał wykorzystać. No i powtarzam po raz kolejny, wyższe wynagrodzenia dla naukowców. O co chodzi? No to mówi slajd siódmy. W programie Horyzont dwa tysiące dwadzieścia wprowadzono taką zasadę, że wynagrodzenia w programie Horyzont nie mogą być większe niż wynagrodzenia, jakie naukowcy otrzymują w kraju. Ale nie oznacza to, że wynagrodzenia dla naukowców pracujących w projektach, które wymagają większego, większego zaangażowania, trudniejszej sprawozdawczości, nie mogą być z tego tytułu podwyższone. Komisja Europejska wymaga jedynie, żeby te zasady podwyższania były takie same dla projektów unijnych i dla projektów krajowych. Poza tym takie reguły muszą być formalnie wpisane, czy to w regulamin wynagradzania, czy w zakładowy układ zbiorowy pracy. I dotychczas niewiele instytucji zdecydowało się wprowadzić takie zmiany w regulaminach, ale myślę, że jest to niezbędny element do tego, żeby programy Horyzont Europa uczynić rzeczywiście atrakcyjnymi. Co konkretnie zamierzamy zrobić? Pokazuję slajd ósmy. Utworzyliśmy grupę roboczą, do której zaprosiliśmy przedstawicieli uczelni, instytutów, sieci badawczej Łukasiewicz, naszych agencji finansujących, krajowego i regionalnych punktów kontaktowych. Mamy już opracowane ramy systemu wynagradzania, który umożliwia wypłacanie większych wynagrodzeń z programu Horyzont Europa, z innych programów unijnych, a także z programów krajowych. Zapowiedzieliśmy już te zmiany w rozmowie z dyrektorem generalnym D G Research, który przyjął te zapowiedzi bardzo pozytywnie. Inne kraje też mają podobny problem. Rumunia wprowadziła bardzo drastyczny system polegający na konkretnych liczbach, które są podane do stosowania w przypadku wynagrodzeń unijnych, ale to wprowadza taką dualność w systemie, która jest trudna do zaakceptowania w Polsce, trudna do zaakceptowania także na Węgrzech, w Czechach. Te kraje też mają podobny problem i dlatego dyrektor generalny bardzo pozytywnie odniósł się do naszych pomysłów, z dużą nadzieją na to patrzy. Obiecał wsparcie. Obiecał wsparcie przede wszystkim w walidacji tego systemu. Eksperci unijni ocenią, czy rzeczywiście ten system, który zaproponujemy, spełnia wymagania unijne i dzięki temu będzie go można w Polsce stosować zupełnie bezpiecznie. Podstawowe zasady, które przyjmujemy przy wprowadzaniu tego systemu, pokazuje slajd dziewięć. Przede wszystkim dobrowolność. Nikogo nie będziemy zmuszać, nie będziemy ingerować w systemy wynagradzania uczelni czy instytutów, po prostu opublikujemy takie wzorcowe zapisy. To będzie bardzo prosty system, dosłownie kilka linijek, które można będzie wstawić do systemu wynagradzania, do regulaminu wynagradzania czy do układu zbiorowego. Chcemy te same zasady wprowadzić tam, gdzie to możliwe, także w instytucjach krajowych, żeby był to system naprawdę, naprawdę uniwersalny. Będzie on polegał na tym, że naukowiec, który przystępuje do projektu, otrzymuje pensję, która jest, otrzymuje premię, która jest wielokrotnością sto do stu pięćdziesięciu procent swojego wynagrodzenia zasadniczego, jakie normalnie utrzymuje na uczelni. I, ale też jego podstawowe wynagrodzenie będzie również finansowane z pieniędzy unijnych, więc zarówno ta dodatkowa premia, jak i wynagrodzenie podstawowe, jak i ewentualne dodatki funkcyjne będą finansowane z pieniędzy unijnych i, to, i podstawowe wynagrodzenie będzie sobie można zwiększyć dwu, dwu i pół, może nawet trzykrotnie, jeżeli uwzględni się dodatki funkcyjne. Ostatni slajd pokazuje, jakie to przyniesie korzyści przede wszystkim uczelniom, no bo naukowcom to oczywiste.
Po pierwsze, rzeczywiście da to możliwość wypłacania wyższych wynagrodzeń dla aktywnych naukowców, także dla naukowców ściąganych z zagranicy. Jak nasze wynagrodzenia, wynagrodzenia, które są dzisiaj na uczelniach, w instytutach, pomnożymy przez te dwa czy trzy, to będziemy mogli spokojnie zapraszać naukowców nawet z zachodniej Europy. Po drugie, będą to dodatkowe środki dla uczelni, bo po pierwsze od wyższych wynagrodzeń będą wyższe koszty pośrednie, po drugie te wynagrodzenia będą pokrywane z projektów, w związku z tym pensja danego naukowca jak gdyby pozostanie w dyspozycji budżetu uczelni. Oczywiście wyższy poziom umiędzynarodowienia na każdym poziomie, na poziomie naukowców, na poziomie projektów, ale też możliwość tworzenia konkurencyjnych centrów doskonałości. To jest inny instrument, o którym w tej chwili myślimy w ministerstwie. Chcemy wykorzystać wszystkie dobre praktyki związane z międzynarodowymi grantami badawczymi, z projektami typu, typu teaming, a jednocześnie uwolnić się od różnych trudności, które zaobserwowaliśmy w realizacji tego typu projektów. I, i zaproponujemy instrument tworzenia takich centrów doskonałości, gdzie też będą mogły obowiązywać te y, zasady motywacyjnego wynagradzania. No i oczywiście bardzo ważną korzyścią dla uczelni jest też zwiększona liczba punktów w ewaluacji, bo to dodatkowe punkty za uczestnictwo w projektach, dodatkowe punkty za wyniki naukowe osiągane przez tych dobrych naukowców, których udało się dzięki tym wyższym środkom na uczelnię ściągnąć. Wyższa subwencja, wyższa kategoria naukowa, wyższy prestiż. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych tygodni będziemy w stanie już zasady takiego systemu zaprezentować, po, wkrótce uzgodnić je także z Komisją Europejską i, i jeszcze przed końcem roku uczelnie i instytuty będą mogły te zasady wdrażać. To tylko jeden z tych instrumentów. Mówiłem o, wspomniałem o, o kilku innych. Myślę, że ten cel bardzo ambitny zwiększenia naszego udziału z jednego procenta do trzech procent dzięki tym wszystkim instrumentom będzie osiągalny, czego i Państwu, i sobie życzę. Dziękuję bardzo.